Dzisiaj przeprowadzimy test dwóch płynów do spryskiwaczy zimowych. Jeden firmy Prochem, drugi Autolandu. Deklarowana wartość zamarzania dla Prochemu to jest minus 30 stopni Celsjusza, dla Autolandu minus 20. Została odmierzona taka sama ilość obu płynów do kieliszków. Teraz te kieliszki trafiają do zamrażalnika. Zobaczymy, co z tego będzie do temperatury minus 19 stopni. Test się zakończył. Kieliszki z płynem do spryskiwaczy były w zamrażarce w temperaturze minus 19 stopni. Płyn od Autolandu, deklarowana zamarzalność minus 20 stopni. Ma postać takiej galaretki trochę, chociaż może niezbyt to widać. Płyn od Petrochemu, deklarowana zamarzalność 22 stopnie. Jest bardziej płynny, kiedy ruszamy kieliszkiem. Nie ma żadnych widocznych grudek zamarzniętych. Także w mojej ocenie tych dwóch płynów lepiej wypadł Petrochem. Tym bardziej, że do tej pory miałem zalany płyn Autolandu, który w temperaturach minus 5 stopni w trakcie jazdy potrafił wydajność, jaką dysze spryskiwaczy podawały płyn na szybę, była zmniejszona przy takiej temperaturze i przy prędkości około 80 km na godzinę. Wiadomo, że wtedy temperatura odczuwalna jest mniejsza. Płynu Petrochemu jeszcze w takich warunkach nie testowałem na szybie, ale test, który przeprowadziłem teraz, zapowiada, że może być znacząco lepszy, mieć lepsze właściwości. Dziękuję, do widzenia.